Witam. E, nagrywam pierwszy raz taki materiał, bo zaciekawił mnie jeden materiał. E, jeden materiał mnie strasznie zaciekawił na kanale Dark Ghosta. Tutaj. E, o tej trumnie, nie? Gość e, wydał się do lasu, żeby eksplorować trumnę po prostu. No, to, to już zobaczycie później, bo pokazałem wam najlepsze, ale gość udał się tam po prostu.
Wiesz, że mógłbyś to podyktować?
Jeszcze reklamy. Hmm.
Mhm.
E, koło jego namiotu. Koło jego namiotu.
Dark Ghost.
Tak, to jest jego kanał. A i gość koło namiotu chyba miał likantropa, bo podsłuchiwał go, się wydaje. A mianowicie
Неподалеку
e, spuszczę kamerę do, spuszczę kamerę do studni, żeby patrzeć, czy tam coś jest, nie?
Так, потихоньку будем спускаться.
Jak się okazuje, to nic tam w ogóle nie będzie, nie? No i tutaj pokazuję dno studni, że tam e, trzeba obadać, czy tam coś jest. Fajna sprawa. No i później udaje się w nocy. Tylko najbardziej mnie rozwala to, czemu on nie kręci tego w dzień na początku, tylko od razu idzie w nocy, nie?
Звук исходил отсюда и вот в эти яблони.
Ale czy mógł normalnie w dzień sprawdzić, ewidentnie co tam dopiero jest, a później nakręcić w nocy, a on idzie w to miejsce, takie podejrzane mi się to wydaje, nie?
Что это за дым какой-то? Или туман?
No ale zobaczymy.
Туман, наверное.
No, co on zrobi? Pójdzie w to miejsce, ale naprawdę mówię, to jest tak trochę, trochę dziwne mi się wydaje. Ten materiał. Taki bardziej fejkowy. Bo niby i założył tam to obozowisko, tu przyszedł, zobaczył trumnę i akurat w nocy, dziwne, nie? A nie w dzień. Tylko wiesz, przyszedł akurat to miejsce w nocy, jakiś, jakiś krzyż. Trumna w ogóle nie jest brudna, jakby było odkopane, to by była brudna. Z tego.
Да ну нафиг.
A jest czyściusieńka, omalowana trumna. Hmm.
Офигеть.
Taka rozkminka na temat tego to dziwne, nie? Miejsce takie... Lasek, no. Ale widzicie ewidentnie, że to jest wykopany, położony krzyż. Trumna jest... Dziwne, że on tego w ogóle nie próbował nawet otworzyć, nie?
Я не могу поверить своим глазам, реально.
To jest dziwne.
Пер... Первый раз такой.
No, no, no. Dziwne, że on w ogóle nie próbował tego otworzyć.
Охренеть.
Patrzcie się, to jest praktycznie jakby nowe, nie? Jakby zrobiona świeża trumna.
I teraz on tak położono od razu, wykopane i położono, tak by to było fejkowane. Mi się, dla mnie to jest, wydaje, że to jest materiał fejkowany, no ale... Zresztą zobaczycie za chwilę, ale to jest...
Пипец.
Dziwne strasznie.
Я не понимаю, это меня так хотят напугать?
Ta trumna podkopane, widać, że ta glina jest y, sucha.
Ты реально меня, может, реально хотят так напугать местные жители?
Tak, po prostu ktoś... Ale...
Но только когда не успели это.
Czy to będzie fejkowane, to nie wiem.
У меня палатка не так далеко отсюда.
No takie dziwne, nie? Zresztą sami ocenić, ocencie jego kanał, weźcie sobie ten materiał sami u niego, ale... No, niby coś słyszy? No, idzie tam, obraca się.
Кто-то побежал.
Nie, takie... Dla mnie to dziwne strasznie jest.
Что за нафиг?
No. No, taka trumna w lesie normalnie położona, niby nowa, bo to jest zamalowane. Nie w ogóle brudna. Położony krzyż. Takie, no, podejrzany materiał strasznie dla mnie, jakiś dziwny. Nie wiem, może co, może eksploruje jakieś tajemnicze miejsce, nie? Ten Ghost, Dark Ghost, ale to tak... Mi to wygląda bardziej na, na fejkowane, nie?
Не, пойду-ка я в палатку.
Bardziej mi się wydaje fejkowane. Spoko. Wydaje mi się to na fejkowanym materiał.
Так, друзья, сейчас просматриваю то, что отснял.
Mhm, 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 mhm. Tam coś pokazuje.
Это полная жесть.
Pokazuje. Tak.
Впервые такое вижу.
Krzy, krzyż jak krzyż, no. Ja tam nic, nic tam nie widzę.
Еще главное туман. Именно в этом месте.
I takie. Teraz wraca do namiotu, przegląda nagranie i nagle się obróci i pójdzie tam z powrotem, nie?
Я не знаю, либо это меня кто-то пытается разыграть, тем самым...
To jest takie... Widzę, to jest fejkowane. Ktoś musiał tam być, bo ktoś musiał tam być.
Все, я пошел.
I patrzcie się. W momencie. Może mi się uda uchwycić.
Какие-то шорохи были.
To jest... Ale dla mnie to był fake, nie? Idzie?
Здесь либо кто-то ходит
Ja, dla mnie to był fake, ale...
из жителей этой деревни.
Może wy ocenicie bardziej.
No, widzi coś na nagraniu, ale dla mnie to był fake, no.
Из либо кто-то ходит из жителей этой деревни.
No, niby coś siedzi tam na tym, na tym, ale generalnie to takie dwie łapy, tu oczy. Nagle na trumnie siedzi, nie? Takie, tak jakby ktoś po prostu się przebrał i on okazję sprawdzić to. Dla mnie to jest bardzo, bardzo nakręcany film. Może być licantrop, ale to raczej wątpię, że to jest...
Нормальному, нормальному.
Mi się, nie, śmierdzi mi to, strasznie.
Какие-то шорохи были.
Nie wiem, co o tym wymyślicie, nie? Ale dla mnie to jest fejkowany materiał.
Из либо кто-то ходит из жителей этой деревни.
Po co ludzie kręcą takie mogą coś? To jest niemożliwe. No. O. Patrzcie. Nogi. Tu jakby dwie nogi. Tu ręce. I tu patrzy się w ten, ten krzyż, nie? Jak się obróci i zobaczy jego, on zacznie uciekać. I nagle ucieknie do namiotu i będzie w namiocie siedział, nie? Patrzcie się teraz. No. On parę oczy, patrzysz na niego. No i gość idzie do namiotu i sobie w namiocie siedzi, nie?
Я до сих пор не отойти от этого шока.
Bo takim czymś. Jeszcze reakcja jego jest, no to...
Это просто пипец. Я не понимаю, что это вообще.
Jak dla mnie to mogli ma takie reakcje przestraszenia, nie? I to wszystko jest takie nakręcane, jak mi się wydaje. Dobra, nie będę to więcej czekał, bo to nawet nie ma co. Ale naprawdę ten materiał Dark, Dark Ghost możecie sobie zobaczyć tutaj. Wrzucony film, bo to jest nowy film, cztery godziny temu wrzucony. Ale to ten film mi się wydaje taki bardziej nakręcany, nie? Przeglądam sobie niektóre wideo, demka i tak dalej, z strasznych miejsc, eksploracji. Ale to to było ewidentnie, na przykład, to jest sobie po prostu nowa trumna, wykopana ścieżka, on sobie namiot tam rozbija kawałek dalej, tu nagle się coś pojawi, pierwszej namiotu nie widzi nic, a później nagle się coś pojawia i, i widzi, i, i ten, i jeszcze wchodzi do namiotu i w namiocie siedzi. Ewidentnie, jeszcze siedzi w namiocie, nie ma żadnych reakcji, to jest, nie wiem, dla mnie jest to fejkowane, ale jeżeli uważacie inaczej, no to w porządku, nie? To tyle, no chciałem nagrać taki materiał z tego, co widziałem, bo mi się wydaje, że to jest fake. Trzymajcie się i do usłyszenia, hej!